Od początku zamierzałaś go wydać. Ale jeśli go złapią, oskarżę nas. Uruchomi kolesiów, którzy będą się mścić. Ucz się panować nad emocjami. Nic takiego się nie zdarzy. Uprzeć go, że ma na karku policji. Jeśli zwieje, nie powie nic przeciwko nam. Na wszystko przyjdzie pora. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. To niebezpieczna gra, ale ufam, że pójdzie po naszej myśli. Trzeba mnie było wtajemniczyć w plan. Co będzie z Jose Antoniem? Jak on się z tego wyplącze? Gdzie jest papier filmowy? Po co? Pod dokument, który mi zwróci Mistral. O czym ty mówisz? Czas nagli. Zostaw mnie teraz samą. Panie, miej litość nie tylko nade mną i nad nim, ale zwłaszcza nad naszym dzieciątkiem. Ono niczemu nie jest winne i potrzebuje ojca. To musi być jakaś pomyłka. Jose Antonio nic nie zrobił. Boże. Nigdy jeszcze nie prosiłam Cię o nic równie żarliwie. Błagam, wysłuchaj mnie. I spraw, żeby wszystko się jak najszybciej wyjaśniło. Użyj swoich koneksji. Masz ponoć doświadczenie w sprawach z narkotykami. Uruchomię niektóre znajomości. Bądź spokojna. Jak mam być spokojna? Wszystko może wziąć w łeb. Tym razem Lukresja jest górą, muszę to przyznać. Bo daję głowę, że to jej robota. José Antonio wyjdzie na wolność, nie denerwuj się. Gdyby go skazali za narkotyki, gdyby musiał odsiedzieć ileś tam lat w więzieniu, cały plan zemsty na De La Torre ległby w gruzach. I to przez Lukresję. I por culpa Do tego nie dojdzie. Obiecuję, że będę interweniował. Idę zasięgnąć języka. O czym tak rozmyślamy? Dzień dobry, Carlotto. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. Nie. Dumam nad losem Milagros. Zwłaszcza, że jest w stanie odmiennym. Na pewno sprosta sytuacji. Być może to tylko nieporozumienie i Jose Antonio wkrótce będzie wolny. Miejmy nadzieję. Bolewam też nad separacją ręce i Fernandy. Przecież dopiero był ślub. Ci współcześni młodzi dziś mdleją z miłości, jutro nie mogą na siebie patrzeć. Fernanda nazwała go żigolakiem. Nie mogę uwierzyć. To dziwne. Taki fajny chłopak, w dodatku lekarz. Ale nie wpadaj w depresję. Separacja to nie koniec świata. Mówię ci to ja po pięciu małżeństwach. Pięciu? I jeszcze nie powiedziałam ostatniego słowa. Proszę Widziałaś też Zirę w telewizji? Niestety przegapiłam Siadaj proszę To ją zobaczysz tutaj Nagrałaś? Pomyślałam, że wskurasz więcej mając jej wizerunek Oczywiście Przyda mi się wszystko, co jej dotyczy Czuję, że to już wkrótce, nie sądzisz? Czary zaczęły już działać bez dwóch zdań. Nie mogę się doczekać, kiedy Juan definitywnie ją rzuci. Oby cierpiał przez nią i przeze mnie. I niech zostanie sam. Jakaś dziewczyna, panie mecenasie, to ponoć pilna. Przedstawiła się? Ma na imię Body. Jestem narzeczoną Juana Bermudeza. A tak, kojarzę. W porządku, Marcelo, zostaw nas samych. Mogę usiąść? Proszę bardzo. Więc to pani jest nową dziewczyną Juana. Jedyną. Konkretnie narzeczoną. Ja chciałem się zorientować jak postępuje jego sprawa rozwodowa. Interesuje mnie, jak długo to jeszcze potrwa. Pragnę jak najszybciej wziąć ślub. Pragnę? Pragniemy. Nie będę owijał w bawełnę. Rozwody się ślimaczą. Zwłaszcza w takim przypadku jak ten. Przecież jego żona nie oponuje, a przy obopólnej zgodzie to idzie szybciej. Nie powiedziałbym, że są w stu zdecydowani, więc nikt nie ponagla. Skąd pan wie? Juan coś wspominał? Nie mogę powiedzieć. To tajemnica zawodowa. Coś się stało? Wypadła jako oparzona. No już, dosyć. Co ci jest? Nie przestaję myśleć o Milagros i Jose Antonio. Byli tacy szczęśliwi. Ja też się o nich martwię. Ale uszy do góry. Zobaczysz, że wszystko się jakoś ułoży. Nie wiem. Narkotyki to bardzo poważny zarzut. Przestań, on jest niewinny. Ktoś mu podłożył świnie i tyle. A teraz do roboty. Jak to? Na zalotach świat się nie kończy. Jestem poważnym profesorem. Dobrze już, dobrze. Od czego zaczynamy? Od ćwiczeń mięśni ust. Trzeba przyznać, że znasz się na rzeczy. Warto było obkuwać biologię i anatomię. Rzecz można od teorii do praktyki. Tak, zaczekaj. Przelicz. To nie jest konieczne. Dziękuję. Masz tam 10% ekstra. Potrafię docenić dzieło dobrego chirurga. Dziękuję, nie trzeba było. Zresztą nie wszystko sprowadza się do techniki. Przy tak urodziwej kobiecie zmysły szaleją. Idź już. Mam stos kaset do przejrzenia przed castingiem. No właśnie. Miałbym do ciebie malutką prośbę. Pewna moja znajoma marzy o pracę w telewizji. Ładna? Krew z mlekiem. Prymitywna? Nie, nawet dość inteligentna. Ma swoje ambicje. Masz jej zdjęcia? Nie, ale mogę się postarać. Jak będziesz miał, zadzwoń. Bardzo Ci dziękuję. Odwdzięczesz się w naturze. Twój uniżony sługa czeka na telefon. I ci już mam dużo roboty. Jeśli to grzech, to dlaczego dajesz im tyle wdzięku? Dlaczego? Przeczytaj i powiedz mi, co o tym sądzisz. Ja, Jose Antonio Wilson, będąc w pełni władcą umysłowym, to brzmi jak testament, mamą. W pewnym sensie nim jest testament o dziedziczeniu za życia. Czytaj, a ja zakończę tę sprawę z Sarmiento. Ktoś cię sypnął. Policja znalazła proszek. Jak to? Więc to prawda. Dopiero stąd wyszli. Szukają cię. Chyba mają adres. Więc jakaś tyczka do niektórych z celników.